Śnił ci się ogień? Dla dawnych Słowian był to znak niezwykłej mocy. Ogień oczyszczał i chronił, był żywiołem, który oddzielał to, co czyste, od tego, co splamione. Wierzono, że żar ogniska potrafi odpędzać choroby i złe duchy. Domowy płomień traktowano jak istotę, której należało się szacunek. Podtrzymywano go dzień i noc, a czasem składano mu drobne ofiary, ziarna, sól albo kawałek chleba. Bez niego dom stawał się bezbronny. Podobnie u Persów święty ogień był obecnością boską, a u Greków i Rzymian czczono płomień Westy i Hestii jako strażniczek domowego ogniska. Dlatego sen o ogniu mógł być znakiem oczyszczenia i ochrony, przypomnieniem o sile, która dawała życie i pilnowała granic między światem ludzi a światem duchów. To tylko jedno ze znaczeń w dawnym senniku Słowian. A teraz powiedz, co ty o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu, czy śnił ci się kiedyś taki symbol i jak go odczytałeś. Obserwuj profil, bo w kolejnych odcinkach odkryjemy następne tajemnice snów naszych przodków.